Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, potwierdzają się informacje o puczyku kadłubka Niewincentego, <laughs> czyli to, że Jarosław Kaczyński cały czas liczy na to, że trzynastego listopada doprowadzi do jakiegoś przesilenia w Sejmie i wtedy, kiedy będzie głosowanie nad nowym marszałkiem, nad panem Czarzastym, okaże się, że rząd nie ma większości sejmowej i wtedy to będzie pretekstem do tego, żeby powstał rząd tymczasowy. Te informacje potwierdzają dziennikarze Onetu i ze stanu wyjątkowego. I posłuchajcie Państwo, co oni tutaj mówią. Stan wyjątkowy, wydanie specjalne. Czy Donald Tusk odda tekę premiera Radkowi Sikorskiemu? Czy koalicji grozi upadek? Czy Kaczyński pokona Mentzena? Drugą rocznicę historycznych wyborów, do których PiS straciło władzę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kaczyński stymuluje polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt do wysadzenia koalicji od środka. Naszych odbiorców najbardziej interesowały dwie kwestie. Przede wszystkim stan koalicji, co będzie z premierem, na ile koalicja jest trwała, czy Szymon Hołownia wspierany przez Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz stanowi największe zagrożenie dla przyszłości rządu. Sięgając do swych źródeł w obozie władzy, autorzy stanu wyjątkowego przewidują, że przy okazji wymiany na fotelu marszałka Sejmu może dojść do wojny, która w ekstremalnej sytuacji może nawet doprowadzić do utraty przez rząd większości. Ujawniamy też, jakie działania podejmie Jarosław Kaczyński, by stymulować polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt do wysadzenia koalicji od środka. W palecie jest kuszenie, adorowanie i wcale nie chodzi tylko o Szymona Hołownię. Tusk nie rozliczył i nie rozliczy PiS. No tutaj tak, tak państwo dziennikarze dochodzą do takiego, do takiego wniosku. Twórcy stanu wyjątkowego mówią jasno, w sprawie rozliczeń wszyscy najważniejsi politycy PiS mogą spać spokojnie. Nawet Mateusz Morawiecki, którego ludzie ukradli z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych ponad pół miliarda złotych. Nie wiadomo, czy do, do czyich kieszeni trafiły pieniądze. Fundusz Sprawiedliwości, czyli Ziobro. Kaczyński, zwalając na Konfederację, ma swój cel. I tutaj, że na prawicy też nie ma spokoju.
Kaczyński pokaże Tuskowi, jak się robi rozliczenia. Ale Kaczyński, starając się podzielić i osłabić Konfederację, ma inny cel. Chce rządzić samodzielnie, żeby nikt nie wiązał mu rąk. Na jesieni swojego życia Kaczyński wierzy, że jeszcze przed osiemdziesiątką zemści się na swych wrogach, upokorzy ich elektorat, urządzi państwo po swojemu, na zawsze. W specjalnym wydaniu twórcy stanu wyjątkowego przewidują, że jeśli mu się to uda, Donald Tusk będzie musiał wyjechać z Polski pod groźbą więzienia. Kaczyński pokaże mu, jak się robi rozliczenia. Szanowni Państwo, tak, ja mam nadzieję, że Donald Tusk weźmie to pod uwagę. Rzeczywiście tam dalej to jest potwierdzenie tego, tej próby puczu Kaczyńskiego. Jak wiecie, Hołownia cały czas jeszcze marzy o tym stanowisku wysokiego komisarza O N Z. Nie przebiło się do mediów tak, w takiej rzeczywiście jakiejś dużej ilości ta informacja, że Hołownia wziął urlop i pojechał do Genewy spotkać się z obecnym wysokim komisarzem O N Z, no w ramach jakiegoś takiego przekazania tych informacji, że on tutaj aspiruje do tego stanowiska. Co prawda on mówi, że wcześniej jego szanse były zerowe, a teraz są trzydziestoprocentowe. Wzrosły w tym spotkaniu. To pomyślcie Państwo, jak to wygląda. Marszałek Sejmu, szef partii, startuje z zerowych, pozycji zerowej, tak jak to wyliczył, zostawia swoją partię, robi problem <laughs> koalicji, mając no, zero pewności, że jednak, bo tak jak on twierdzi, zrobi coś dobrego dla Polski. To jest motywowane zupełnie czymś innym. To jest motywowane tylko tym, że Szymon Hołownia no, praktycznie zagrał w grę Kaczyńskiego. Kaczyński go do tego zmusił, bo już w tym momencie, kiedy wydało się, że Hołownia w, w dziwnych okolicznościach spotyka się z Kaczyńskim, tam później sam Hołownia przytaknął, że mm, sprawy dotyczyły również rządu technicznego czy tymczasowego, jak go tam określić. I mówi, ta rozmowa najwyżej mogła trwać siedem osiem minut, ten temat dotyczący rządu technicznego. Oto pomyślcie Państwo, samo to, jeżeli prominentny członek koalicji dyskutuje o tym, żeby tę koalicję rozwalić, no bo to jest, to jest ewidentne, no bo to taka dyskusja jest jasna, no to Oczywistym jest to, że on taki scenariusz by u siebie widział. Jeżeli by do mnie ktoś przyszedł i by dyskutował, że nasz projekt, który mamy z Jankiem, ma nie funkcjonować, oni mają inny projekt, ktoś inny i de facto ma rozwalić to, co my robimy, czy nie wiem, skłócić mnie z państwem, to bym powiedział, żeby sobie poszedł, no, daleko. <laughs> Nie będę mówił brzydkich słów. W ogóle bym na ten temat nie dyskutował. Hołownia dyskutował i to wystarczyło Kaczyńskiemu i Kaczyński go <laughs> już po prostu przeciągnął na siłę na tę stronę takim prostym działaniem, że Bielan ujawnił tę rozmowę. Bielan mm, razem z Michałem Kamińskim. Zresztą głupio to wyglądało, bo później zwalili na S O P, że to funkcjonariusze S O P u czy oficerowie S O P u mm, przekazali te informacje. Pewnie przekazali informacje, ale nie opinii publicznej, ale premierowi i szefowi, bo mają obowiązek meldować o wszystkich działaniach osób, które chronią. I to tylko nie pod kątem politycznym, a pod kątem tych informacji dotyczących zabezpieczenia bezpieczeństwa. I tutaj teraz jest to jasne. Dla Kaczyńskiego było bardzo, bardzo był zły, że ta data jednak wchodzi w rachubę i pokazuje się ta data. Ustawiono wszystko pod tym kątem, bo nawet nie wiadomo dlaczego. Uruchomiono to śledztwo, w którym Hołownia został świadkiem. Śledztwo dotyczące zamachu stanu. Jak Państwo widzicie, żadnego zamachu stanu nie było. To śledztwo, które zaczęło się od tego zawiadomienia pana Święczkowskiego do pana Ostrowskiego. To wszystko zostało kontestowane i zmienione przez jeszcze byłego ministra Bodnara i prokuratora krajowego Korneluka. Też to razem uzgodniono, żeby tę sprawę przekazać innemu prokuratorowi. Tylko wiecie Państwo, prokurator powinien tę sprawę umorzyć, bo nie było przestępstwa. Nie prowadzi się sprawy, w której nie było przestępstwa. Ta sprawa jest prowadzona. Święczkowski jest osobą pokrzywdzoną. Idzie tam Hołownia. Hołownia już zeznawał. Teraz ma znowu zeznawać trzeciego listopada. Czyli przed tymi wszystkimi wydarzeniami. Czyli przed tym trzynastym.
Pamiętajcie, że Kaczyński bardzo liczy na jedenastego listopada, na Marsz Niepodległości. Że na Marszu Niepodległości będzie pokazana ta siła narodu, który już ma dosyć Donalda Tuska. Prawda? I, i ten początek tego puczu miałby być wtedy, kiedy Hołownia no nie bardzo będzie chciał opuścić stanowisko marszałka, bo będzie, a zacznie się od tego, że będzie pretensja do kandydatury pana marszałka Czarzastego. Oni teraz sobie przypomnieli, że marszałek Czarzasty był w P Z P R-ze. No i będzie nastawienie ludzi Hołowni, że nie może tak być, żeby człowiek z, z rodowodem z P Z P R-u no, był marszałkiem Sejmu. Kaczyński zapomina, że u niego aż roi się od tych działaczy P Z P R-owskich, między innymi sędzia Piotrowicz, który był prokuratorem stanu wojennego, dostawał różnego rodzaju nagrody, pan Jasiński, Kujda, reszta tych wszystkich ludzi, zresztą Kujdę już teraz pogonił. No, ci ludzie no, mieli ten rodowód P Z P R-owski, zresztą no, w Polsce mnóstwo, no, chyba do P Z P R-u należało ponad dziesięć milionów ludzi. I tak no, ich wszystkich teraz podkreślać, no to różni ludzie ciężko, ciężko jest tak zrobić. No, jak yy, chce się uderzyć psa, to smycz się znajdzie, tak? Czy to inne przysłowie jest. Ale to dedykuję panu Czarnkowi i te wiązanie, jak on się dobrze czuje, jak widzi psy przywiązane do budy. I wiecie państwo, ten, ta próba skaperowania obrażonych posłów Polski dwa pięćdziesiąt raczej się nie uda, bo tutaj obowiązuje to prawo redaktora Tomasza Sommera. To znaczy, że oni do ostatniej wypłaty w Sejmie nie będą chcieli, żeby to się skróciło. Bo pomyślcie Państwo sobie, ci ludzie nie mają gwarancji, że zostaną wybrani, tym bardziej z listy PiS czy innych partii. Jeżeli teraz uczestniczą w rozwaleniu tego wszystkiego, to nazwiska będą upublicznione, kto to spowodował ewentualnie. I ci ludzie mają zamkniętą faktycznie karierę polityczną, a w większości, pamiętajcie, to nie są jacyś tacy ludzie, którzy na wolnym rynku zrobią jakieś spektakularne sukcesy. I to na tym to wszystko polega. Oni bardzo chętnie chcą dalej być w Sejmie, dalej mieć te wszystkie przywileje.
Dokładnie takie, jak pokazały nam te programy T V N-u, drodzy posł, drogie posłanki, drodzy posłowie. Tak, i to, i to na tym to polega. Także spodziewam się, że, że marszałek Czarzasty zostanie wybrany, Jarosław Kaczyński obejdzie się smakiem, no ale przygotowania do puczyku kadłubka trwają. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.